W bezsenną środę po siedmiu latach z przyjemnością powracam do debiutanckiej powieści syna króla horroru Stephena Kinga, czyli sięgam po Pudełko w kształcie serca Joe Hilla. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny, jakże tajemniczy dzień. Witam Was Olga z Wielkiego Buka. Pudełko w kształcie serca Joe Hilla w pięknym, nowym wydaniu od wydawnictwa Albatros to wielkobukowy, bezsenny patronat, który zachwyci wszystkich miłośników grozy i horroru. Dlaczego? Sprawa jest prosta. Pudełko w kształcie serca, chociaż jest debiutem powieściowym Joe Hilla, to tak naprawdę już nam ukazuje, jak ogromny talent ma właśnie ten twórca i również pokazuje ścieżkę, którą będzie kroczył w przyszłości, a którą my jako czytelnicy już dobrze znamy. A jeśli tytuł samej powieści wydaje Wam się znajomy, Heart Shaped Box, to tak, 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 kochani, nawiązuje otwarcie do utworu zespołu Nirvana, no właśnie, pod oryginalnym tytułem A Heart Shaped Box. Judas Coyne jest podstarzałym muzykiem rockowym, który swoje lata sławy i popularności ma dawno za sobą. Teraz odcina kupony od przeszłości, jak to na gwiazdę rocka przystało, sypia z młodymi kobietami i pielęgnuje dziwne hobby, a mianowicie Jude kolekcjonuje nawiedzone przedmioty. Przedmioty związane z okultyzmem i ze śmiercią. Kiedy przychodzi do niego propozycja zakupienia prawdziwego ducha, to nasz Judas nie waha się ani chwili, tym bardziej, że cena jest bardzo, bardzo mu na rękę. W ogóle cała oferta jest jakby stworzona właśnie dla niego. W pudełku w kształcie serca Jude odkryje jednak mściwą istotę, która zrobi wszystko, by go zniszczyć. Czas na najważniejsze pytanie bezsennych śród. Czy straszy? Czy pudełko w kształcie serca Joe Hilla straszy? Oj, kochani, straszy, straszy naprawdę pysznie. Tak jak tylko Hill potrafi, sącząc, dozując ten lęk, ten strach w serce czytelnika tak niepostrzeżenie. W ogóle Pudełko w kształcie serca to jest taki tradycyjny horror, który swoje korzenie zawarł właśnie w tradycyjnych, takich klasycznych powieściach grozy. Hill czerpie tutaj od najlepszych i ten wątek jeszcze poruszę, ale chociażby czerpie od Lovecrafta. Robi to jednak w nowoczesny i wyjątkowy sposób. A spoiwem całości jest strach. Przede wszystkim ten strach bohaterów przed śmiercią, przed przemijaniem, przed tym, co nieuniknione. Ale także spotykamy tutaj na kartach tej powieści ten nasz czytelniczy strach. Strach przed tym, co możemy znaleźć po tej drugiej stronie. To, czego wcale nie chcielibyśmy odkryć. Jednego można być pewnym, a mianowicie tego, że od momentu, kiedy pojawia się w grze tytułowe Pudełko w kształcie serca, no to my nie możemy już być niczego pewni. Straszenie zaczyna się tutaj po cichutku, tak jakby za naszymi plecami, takie trochę szepty, ale my tak naprawdę oczekujemy tego wielkiego boom, tego uderzenia ze strony Hilla. No i oczywiście ono wkrótce nadchodzi i odbiera nam, czytelnikom, dech w piersi.
I tak jak, kochani, zaznaczyłam przed chwilą, w powieściach Joe Hilla wybrzmiewa ta znajoma nuta. Czuć w jego opowieściach tę namiastkę klasyki, tej starej dobrej grozy. Czuć tutaj te głosy z przeszłości, chociażby Richarda Mathesona czy Raya Bradbury. No i nie mogło tutaj oczywiście zabraknąć samych motywów znanych z prozy Stephena Kinga. W Pudełku w kształcie serca znamienne jest to uwielbienie do motoryzacji, które łączy zarówno ojca, jak i syna, właśnie Kinga z Joe Hillem, a które nawiązuje też do tej klasycznej powieści Drogi. W tych oto opowieściach bohaterowie przemierzają kraj, w tym wypadku oczywiście Stany Zjednoczone, poszukując odpowiedzi na te najbardziej dręczące ich pytania i poznając również prawdę o samych sobie. Idąc tym tropem, oni również ruszają w trasę, by odnaleźć to zagubione własne ja, a jednocześnie pogodzić się i dopuścić do siebie myśl o błędach z przeszłości, szukając również odkupienia tych błędów. Tym samym ich życie nabiera nowego sensu, nowego kierunku, są gotowi na wybaczenie i tym samym też na miłość. I wszystkie właśnie te motywy powieści Drogi i poszukiwania samych siebie są w Pudełku w kształcie serca jak najbardziej obecne. Hill jednak wykorzystał je i poobracał w taki sposób, tworząc zupełnie świeży i naprawdę fantastyczny koncept. Sprawdzony, a jednocześnie zaskakujący, dlatego że z każdym kolejnym rozdziałem, z każdą kolejną stroną jeszcze bardziej chcemy siedzieć przy zapalonym świetle. I wcale, słuchajcie, podczas lektury w tych właśnie dniach nie mamy ochoty zaglądać ani pod łóżka, ani zaglądać jakoś głęboko do schowków czy do szaf, bo nigdy nie wiadomo, co tam można odnaleźć. I powiem Wam coś, co już pewnie zauważyliście, naprawdę przyjemnie było sięgnąć po Hilla po tych wszystkich latach i znów poczuć ten dreszczyk emocji. Przed Wami historia winy, poszukiwania i odkupienia w tym najlepszym możliwym wydaniu. Kochani, czytajcie. Joe Hill Joe Hill jest naprawdę fenomenalnym twórcą, fantastycznie kontynuuje właśnie dzieło swojego ojca, a jednak robi to w wyjątkowy, własny sposób. Kochani, razem z wydawnictwem Albatros zapraszam Was na konkurs Pudełko w kształcie serca do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: jaka historia w ostatnim czasie wystraszyła Was najbardziej na świecie i dlaczego? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do piętnastego kwietnia, na dniach wybiorę jednego zwycięzcę, wyniki konkursu pojawią się podpięte w opisie pod filmem. Wspaniale było powrócić do Joe Hilla po tych wszystkich latach. Raz jeszcze, tak jak powiedziałam, poczuć właśnie ten dreszczyk emocji i ten dreszczyk strachu. Uwielbiam w Joe Hillu to, że z jednej strony on bardzo korzysta właśnie z uniwersum swojego ojca, nawiązuje do tych klasycznych motywów poruszanych u Stephena Kinga, ale jednocześnie on też sięga po klasykę. Klasykę w tym najlepszym amerykańskim wydaniu, jak chociażby Ray Bradbury albo właśnie Richard Matheson. To są takie, słuchajcie, nazwiska, to są takie tytuły i to są tak charakterystyczne opowieści, że kto je zna, właśnie odnajdzie u Hilla te motywy. One są fantastycznie wykorzystywane i Hill właśnie sączy taką grozę. I to jest wspaniałe i to mnie w jego prozie ogromnie, słuchajcie, cieszy.
Możecie sobie poczytać również o Pudełku w kształcie serca i o innych powieściach Joe Hilla na blogu Wielkiego Buka. Możecie znaleźć również poprzednie powieści albo kolejne powieści, bo przecież to jest debiut, a kolejne powieści były kolejnymi powieściami Joe Hilla na Wielkim Buku. Na blogu znajdziecie również kategorie, do których pasuje Pudełko w kształcie serca, a my w takim razie widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, kochani, książki na wiosnę, również trochę deszczyku, trochę emocji, zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Kochani, trafiliście tutaj w środę, a środy na Wielkim Buku są bezsenne. Mówimy o grozie i o horrorze już od lat. Mam nadzieję, że Wam się tu spodoba. Jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!